Niemal 16 milionów mieszkańców, ikoniczne położenie na dwóch kontynentach nad cieśniną Bosfor, łączącą Morze Czarne i Morze Marmara. To tutaj rozgrywały się wydarzenia, które zmieniały historię świata. Nie da się przecenić roli tego miasta w kulturze i historii. W pewnym momencie było to najludniejsze miasto świata, a dziś to 40% PKB znaczącej w regionie, choć nie pozbawionej problemów Turcji. Stambuł. O historii czy zabytkach tego miasta można opowiadać bez końca. Ale my dzisiaj nie o tym. Ten odcinek jest o tym, jak przemieścić 15 milionów osób, ale też o tym, że transport to nie tylko inżynieria. Mój kanał to głównie opowieść o współczesnych miastach i myślę, że z tej perspektywy o Stambule mówi się niewiele. A dzieje się tam dużo i Stambuł jest dobrym przykładem, by porozmawiać o wielu zjawiskach zachodzących we współczesnych miastach. I ze względu na to, że to nie jest bogate miasto zachodniego, demokratycznego kręgu cywilizacyjnego, to warto pewne jego wyzwania odnieść do Polski. Zapraszam Was na podróż metrem, funikularem, autobusem, tramwajem nostalgicznym i promem. Ale spoiler, weźcie ze sobą dobre buty. Jedziemy do Stambułu. Dyskusja o miastach 15-minutowych i teorie spiskowe, które pojawiają się na ten temat, to w znacznej mierze dyskusja o kulturze i część wojny kulturowej. W zasadzie się temu nie dziwię, bo nie można rozdzielić transportu od kultury, nie można rozdzielić urbanistyki od kultury. I pewnie rację mają ci, którzy mówią, że w Polsce coś nie przejdzie, bo mamy specyficzne uwarunkowania, bo to przecież kultura polityczna, będąca częścią szerszej kultury, sprawia, że nasza urbanistyka jest taka, a nie inna. To, gdzie się jeździ rowerem, gdzie się nim nie jeździ, gdzie się chodzi, jak się odbywa handel, wcale nie zawsze wynika z ukształtowania terenu czy pogody, czy czystych inżynierskich kalkulacji. Decydują o tym wartości, które wyznajemy, dominujące ideologie polityczne. To przecież władcy, monarchowie, czy też demokratycznie wybrane rządy o tym wszystkim decydują. Zachowania transportowe nie są oderwane od reszty naszego życia i są przecież jego częścią. To, jak wygląda otoczenie, w którym żyjemy, wiele mówi o kulturze, w której żyjemy. Trudno powiedzieć, czy to infrastruktura kreuje przekonania, czy to przekonania kreują infrastrukturę. Zapewne i jedno, i drugie. Ale dyskusja o urbanistyce zawsze będzie dyskusją o modelu cywilizacji, bo przecież otoczenie, w którym żyjemy, kształtuje nasze zachowania. I myślę, że właśnie dlatego Stambuł jest ciekawy, bo Stambuł położony jest na styku kultur, czerpie z innych miejsc na świecie, ale nawet importowane na przykład z Niemiec rozwiązania mają specyficzny miejscowy klimat. Stambuł to 15-milionowe miasto, w którym głównym sposobem poruszania się jest ruch pieszy. Ale jeśli spojrzymy na Moskwę, tam ruch pieszy w zasadzie nie istnieje. No i z czego wynika ta różnica? Przecież oba miasta są olbrzymie, oba miasta są ogromne, no więc jak ci ludzie chodzą na te olbrzymie dystanse?
No i oczywiście istnieje wielka różnica klimatyczna pomiędzy tymi miastami, ale przecież to nie klimatem kierowali się radzieccy urbaniści, tworząc wielkie, nieprzyjazne w chłodnym klimacie place, które miały dać ludziom poczucie, że są mali wobec państwa. Jeśli potrzebujecie dowodów na to, że to urbanistyka, a nie wielkość miasta ma kluczowy wpływ na to, ile procent osób porusza się w danym mieście pieszo, no to Stambuł jest doskonałym przykładem. Stambuł jest miastem 15-milionowym, który w wielu miejscach ma cechy miasta 15-minutowego. I Stambuł myślę, że idealnie dopracował coś, co jest kluczowe z perspektywy ruchu pieszego, czyli budynki mixed use, budynki, w których mamy w parterach usługi, a na wyższych piętrach dzieje się coś innego, dzięki czemu nie musimy jechać na drugi koniec miasta, żeby coś załatwić. Ten odsetek ruchu pieszego w Stambule wynika także z tego, że w tak dużym mieście wcale nie chcemy, żeby ludzie przemieszczali się jakąś zmechanizowaną formą transportu i niezależnie czy to jest samochód, czy transport publiczny, przez całe miasto, bo fizycznie to jest niemożliwe, żeby wszyscy rano nagle przejeżdżali na drugi koniec miasta. W dużych miastach bardzo ważne jest to, żeby centra lokalne, czyli te miejsca, w których możemy zaspokajać swoje potrzeby w najbliższym sąsiedztwie, faktycznie zaspokajały potrzeby mieszkańców. I nie ma to nic wspólnego z gettoizacją i nie ma to nic wspólnego z teoriami spiskowymi na temat zamykania ludzi ze względu na klimat, tylko to po prostu są zasady dobrego planowania miast i tak jest wszystkim wygodniej, tak jest taniej, tak jest efektywniej i tak jest lepiej dla klimatu. I w wielu miejscach właśnie nie ze względu na współczesną ideę, ale ukształtowaną przez lata kulturę i konieczność, Stambuł tak właśnie działa. W odcinku o tramwajach starałem się opowiadać także przez pryzmat kultury o roli tramwaju i osobiście <laughs> jestem przedstawicielem kultury tramwaju, bo zdecydowanie wolę żywe ulice handlowe, na których wiele się dzieje, od blaszanych, betonowych pustkowi. I chyba nie ma lepszego miejsca do dyskusji o handlu niż Stambuł, bo to jest miasto, w którym można kupić absolutnie wszystko, a to właśnie handel, czy też usługi, do których możemy po prostu wejść z ulicy, to one generują ten ruch pieszy i to one są miastotwórcze i to one sprawiają, że mamy do czynienia z żywym miastem, a jeśli spojrzycie na miasta, w których wszystkie usługi i handel schowany jest do galerii handlowej, no to wtedy ludzie na ulicach znikają, no bo są gdzie indziej. Oczywiście nie jest tak, że w tak dużym mieście nie ma galerii handlowych, są i to olbrzymie z przepychem i imponujące, jeśli ktoś lubi tego typu klimaty, ale znaczna część handlu w Stambule odbywa się na ulicach klasycznie i dzięki temu w wielu miejscach mamy na ulicach olbrzymi ruch. I tym się różni współczesne planowanie mobilności od takiej klasycznej polityki transportowej, że nie zastanawiamy się, jakimi inżynieryjnymi metodami przemieścić tych wszystkich ludzi, tylko w pierwszej kolejności myślimy o urbanistyce i myślimy o tym, jak sprawić, żeby ci ludzie wcale nie musieli się daleko przemieszczać, chociaż oczywiście jeśli będą chcieli, no to musimy dać im tę opcję.
A tych opcji mieszkańcy Stambułu mają całkiem dużo. Drugim najpopularniejszym sposobem poruszania się po Stambule jest transport publiczny, który rozwija się dziś naprawdę szybko. Kiedy pierwszy raz odwiedzałem Stambuł, były tam dwie linie metra. Dzisiaj mamy ich 10, a wkrótce ma być ich 14. Ze względu na to, że to jest względnie nowy system metra, to rozwiązania tam są bardzo efektywne i są dosyć wygodne. I przywodzą mi na myśl miasta dalekiej Azji. Ciekawym rozwiązaniem są na przykład strzałki wskazujące miejsca czekania na wejście do wagonu. Mamy także w pełni zautomatyzowane linie M5 i M7, na której sporą atrakcją jest możliwość oglądania trasy przed nami. Jeśli lubicie ciekawostki w transporcie publicznym, to w Stambule znajdziecie naprawdę ciekawe formy przemieszczania się, między innymi funkcjonujący od 1875 roku tunel Karaköy Beyoğlu, w którym poruszają się podwieszane funikulary. Była to jedna z pierwszych kolei podziemnych na świecie. Na karcie obsługującej wszystkie środki transportu znajdziecie także kolej linową i przepłyniecie promami. Ciekawą rolę w Stambule pełnią także tramwaje. Mamy tu klasyczną, choć mającą cechy szybkiego tramwaju linię numer 1, na której część pojazdów kursuje jedynie na części linii. Aby umożliwić szybkie przesiadki, drzwi otwierają się na obie strony. W naszych warunkach bezpieczeństwa by nie przeszło, ale to całkiem wygodne rozwiązanie. Linią tramwajową numer 1 porusza się więcej pasażerów niż niektórymi liniami metra, co pokazuje, jakie są granice wykorzystania tramwajów. Tych tramwajów na tej linii jest tak dużo, mimo że wszystkie są pełne, że tworzą się korki tramwajowe. W Stambule priorytety dla tramwajów działają naprawdę dobrze, a nowe linie tramwajowe przypominają bardziej niemiecki Stadtbahn czy Premetro niż znane z polskich miast tramwaje. By ograniczyć zatłoczenie w pojazdach, tramwaje oddzielone są bramkami, a ceny przejazdów są wysokie jak na tureckie warunki. Jest to świetnym przykładem tego, że nie zawsze chcemy, by w transporcie publicznym było więcej osób, szczególnie kiedy tramwaje i tak już są wypełnione do granic możliwości. Więc tutaj bramki między innymi są po to, żeby utrudnić wsiadanie, ale także dlatego, że wszędzie wchodzi się na jedną kartę. Wspominałem o ruchu pieszym i to jest też argument przeciwko darmowej komunikacji miejskiej, bo właśnie w warunkach darmowej komunikacji miejskiej dzieje się tak, że pojazdy zapełniają ludzie, którzy dotychczas chodzili, rzadko zaś kierowcy i pewnie w wypadku Stambułu, gdyby ceny poruszania się tramwajami czy metrem w Stambule były jeszcze niższe, to pewnie mielibyśmy jeszcze większe tłumy tam. Także nieakceptowalnym z punktu widzenia naszej kultury bezpieczeństwa zwyczajem w Stambule jest to, że autobusy otwierają drzwi na chwilę przed dojazdem na przystanek i dzięki temu szybciej można wsiadać. W Stambule znajdziemy także metrobusy, czyli autobusy poruszające się po wydzielonych buspasach, którymi dziennie porusza się prawie milion osób. Spektakularnym przykładem infrastruktury transportu zbiorowego w Stambule pozostaje warty 8 miliardów dolarów tunel pod cieśniną Bosfor wraz z systemem obsługującym jego szybkiej kolei miejskiej. Jednym z czynników sukcesu transportu publicznego w Stambule jest to, że cieśnina rozcina miasto na pół i jeśli chodzi o połączenia drogowe, to mamy tak naprawdę do wyboru jeden tunel i dwa mosty. I wszystkie te przeprawy pozostają zakorkowane. Z tego względu szybka, poruszająca się z prędkością 100 km na godzinę kolej stanowi bardzo atrakcyjną alternatywę.
Tunelem pod cieśniną Bosfor w nocy poruszają się także pociągi towarowe i jest to jedyne normalnotorowe połączenie Europy z Azją. Stambuł jest miastem niezwykle zakorkowanym, z mocno rozbudowanym układem drogowym. Dysponuje systemem trzech obwodnic, no i spektakularnymi elementami tej infrastruktury pozostają mosty nad cieśniną Bosfor. W mieście nie brakuje także węzłów drogowych, które stanowią trudne do pokonania bariery, ale na szczęście w obrębie osiedli ulice mają dużo bardziej kameralny charakter. Chociaż samochody są tam absolutnie wszędzie i podobnie jak w Polsce, wszędzie tam, gdzie nie ma słupków, się parkuje, ale widać jednak zmiany mające na celu poprawę jakości chodników, szczególnie w Śródmieściu. Ruch rowerowy w Stambule jest znikomy, bo nie sprzyja mu zdecydowanie infrastruktura, natomiast wybudowano wzdłuż cieśniny Bosfor i wybrzeża całkiem przyzwoitą infrastrukturę rowerową i są plany, by rozwinąć ją także w innych częściach miasta i wzdłuż tej rozwiniętej infrastruktury rowerowej mamy do dyspozycji rowery publiczne. I żeby uświadomić Wam, w jakim tempie zmienia się transport w Stambule, to od momentu, kiedy nagrywałem część ujęć tego filmu, w mieście przybyło ponad 50 km linii metra, w tym jedna bardzo ważna nitka łącząca miasto z nowym lotniskiem. A jeśli Stambuł Was zainteresował, to polecam także drugi film, który nagrałem o Stambule, o wyspie, która dobrze obrazuje zmiany, które obecnie przechodzi Turcja. Zachęcam także do obejrzenia pozostałych moich filmów, pokazywania ich innym i subskrybowania kanału. A już z tego miejsca zapowiadam, że pojawi się tutaj także odcinek o Kalifornii i jej wyzwaniach, przede wszystkim tych związanych z urbanistyką. A jeśli chcecie wesprzeć rozwój tego kanału, to zachęcam do wspierania mnie na Patronite. Dzięki za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia.